Siemanko, z tej strony xbudjos i ze mną jest Simon. Witam was w kolejnym odcinku i to jest trzeci, już czwarty chyba odcinek serii Among Us.
No, cześć, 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 cześć. Trzeci! Trzeci!
Ale ja akurat czwarty, czwarty, czwarty.
A nie, czwarty. Czwarty, czwarty.
Dobra, więc zaczynamy i czekamy, aż dojdą do nas gracze. Więc dobra, jest już dziesięć osób, więc startujemy, wyciszamy sobie... Aha, nie...
Aha, dobra.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, tak.
O, zaczynamy i wyciszamy mikrofony. Proszę, info, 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 proszę, nie. Czemu, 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 czemu? Czemu ja mam takie życie, moje jest takie? O ja cię. Moje życie nie ma sensu. O ja cię. Nie wiem, nie potrafię zrobić tego taska. Ale... O... O... Yy, znalazłem ciało, które było koło tego elektryka, które było w takich, yy, koło takich skrzynek.
A wiesz, kto to jest? Wiesz, kto to jest? Popatrz na nick.
A, to jesteś ty? A. Aha.
No, umarłem. <laughs> Umarłem.
Sorki, no to, no to powiedz mi, kto jest.
Ale... Dobra, to jest po prostu taka zabawa, taka bezsensowna, to nawet nie jest prawdziwa gra. Ziel- ciemnozielony.
Zie- ciemno zie...
Ciemnozielony.
Dobra. Yy, powiem...
Dobra, dawaj skipa, dawaj skipa. A dobra, już nie ma.
Dobra, powiem, duch, czerwo... duch czarnego powiedział mi, że to ciemnozielony.
<laughs> Nie, to wtedy jakby nie jest niesprawiedliwe, ale to... Nie wiem, rób tak chcesz.
O nie, skipnęli?
No bo napisał czerwony skip.
O nie. O nie. Czyli ty jesteś duchem?
Tak, ale bo w sumie to już... Ym, <clears throat> ym, jakby możemy już rozmawiać.
No, właściwie tak. Czyli ciemnozielony?
O, tak, ciemnozielony idzie do reaktora. Dobra, i robi. Albo i nie robi.
O nie. To...
Zabił, zabił różowego.
To. Ciemnozielony? O nie. Ja idę zrobić tobie pogrzeb. O nie, przegraliśmy.
A tak myślałem, tak myślałem, bo to jest...
Ten Trump! Trump, wiadomo, zawsze Trump jest najgorszy i zawsze on jest...
A no właśnie, no właśnie, to on jest impostorem.
No, przegraliśmy.
No. Dobra, pauza, pauza, pauza. No tak.
Dobra, więc... Więc, aha, więc jest dziewięć osób.
<laughs> <laughs>
Więc zaczynamy. I dwa, jeden i uwaga, wyciszamy mikrofon.
Dobra, mikrofony.
Proszę o bycie impostorem. Nie, nie, dlaczego? Dlaczego życie mnie tak nienawidzi? Chcę być w końcu, chcę zabić. Ej, Szymek, chodź do nawigacji, inaczej nie do nawigacji, tylko do, yy, do nawigacji i zobacz, że ja robię taska, żeby nie było, że, nie, że jestem impostorem.
Poczekaj, ja robię kartę, poczekaj, ja robię kartę.
Patrz, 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 żeby nie było, że jestem impostorem.
O nie, ej, ej, światło, światło, światło.
Patrz, chodź, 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 chodź do mnie, chodź do mnie, tam gdzie są te...
Nie, ja, ja muszę światło, żeby działało, bo ja wtedy...
Ale żeby nie było, że jestem impostorem, bo po prostu...
No wiem, ale trzeba było włączyć światło, bo bym wtedy nie widział te takie, to, to co strzela, bo wtedy było...
Dobra, no to patrz, patrz, chodź, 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 chodź do mnie. Chodź do mnie, to cię zabiję.
No.
Dobra, żartuję, żartuję. Żartuję. Patrz, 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 patrz.
No, strzelasz.
No, dobra, czyli ja nie jestem impostorem.
O, dobra.
Czyli bardzo ciekawe, kto to jest. A ty gdzie byłeś?
Ja byłem właśnie przy tobie. Mam cztery. Mamy czterech zabitych. Nie, oni raczej powychodzili.
No to byłeś przy mnie, no prawda. A gdzie byłeś wcześniej? Gdzie byłeś wcześniej?
Mm, wcześniej, wcześniej byłem yy, w adminie.
Mm, w adminie. A ktoś to widział? Czy byłeś sam?
Mm, a sam, yy, znaczy byłem, yy, nie wiem, nie pamiętam koloru.
No dobra.
To może skipa, albo, nie wiem, ja daję skipa.
Mm, nie wiem. Ene dueli kefake burba burba. Dobra, zagłosuję na zielonego, bo tak. No.
A, no dobra, no to ja też.
Zagłosowałem po prostu na zielonego, nie wiem, bo, bo, bo po prostu nie wiem. Bo tak zrobiłem. I według mnie...
No dobra.
O,
O, dobra, jeszcze jakiś typek zagłosował. To są... Ej, czemu ktoś na ciebie zagłosował? Ja, ja na ciebie nie zagłosowałam, serio.
no tak, tylko że teraz jest tak, że akurat strzelałem, w ogóle nie wiedział. On był impostorem?
Nie, niestety nie był.
Aha.
Ej, Boże, pokażę ci, jak się skanuje, tylko... O nie, poczekaj, pokażę ci, jak skanuje się.
Be patrzę, patrzę, patrzę.
Pokażę ci, jak skanuje się.
Co? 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 Jak, jak mnie wytrollował, ty trollu jeden! Ty trollu!
No.
Ty trollu, jak mnie wytrollował! A! Dobra, więc tak i... Ale mnie Szymon strollował. No. Takie, o, chodź tutaj, zobacz, jak się skanuje.
Bo Ja specjalnie czekałem, żeby... Specjalnie czekałem, żeby ciebie zabić.
No, super, super, super. To ja też cię tak sprankuję następnym razem, kiedy będę impostorem.
O nie! O nie, jeszcze boję.
Zamknę ci drzwi i cię po prostu, yy, cię po prostu zabiję.
Okej, okej, fajny.
<laughs>
O, no nie.
Dobra. Więc dobra. Zaczynamy i, i wyciszamy się. No. Czemu jestem crewmate'em? Czemu? Czemu jestem crewmate'em? Czemu? Nie no, chciałbym być w końcu tym impostorem. Chciałbym być w końcu impostorem i zabić. Ale nie mogę. No bo... O Jezu. Ech, jak zwykle nie mogę nikogo zabić. O nie. Ach, czemu nie jestem impostorem? Mam taki... O nie! Ciało. Ciało było w elektryku.
Dobra, ja byłem w Medbayu.
Ciało było w elektryku. Ja byłem w elektryku, poszedłem do elektryka.
Ja byłem... Ja, ja skacza, ja, ska, ja by, y, szedłem, jak zaczęła się runda, byłem w kafeterii, szedłem do weapons, ty mnie goniłeś i możliwe, jest, ty na pewno jesteś, więc na, czekaj, napiszę, że to ty.
Co?
Nie, że...
To nie ja!
Nie no, dobra. Um, I szedłem wtedy do nawigacji. Wtedy szedłem na dół, miałem plecy, komunikację.
Dobra, to na pewno nie ty, bo nikt nie ma takiego szczęścia, żeby być dwa razy pod rząd impostorem. Nie da się. Nie da się, więc...
No, akurat niestety nie jestem. Fejkowałeś kartę.
Ja też nie jestem impostorem.
Czerwony?
Nie jestem, uwierz mi naprawdę, bo po prostu... Po prostu ja nie mam szczęścia, bo dzisiaj dwa razy byłem impostorem, jak nie nagrywałem odcinka i po prostu teraz cały czas nie jestem impostorem.
Mo- może to ty. Dobra, i dajmy na czerwonego.
Ja po prostu skipnąłem.
Ale bez sensu. Najlepiej poczekać i patrzeć na czacie.
Więc...
Jasne. Aha, okej, no to spoko. Dobra, wyrzucony.
Ja skipnąłem. Po prostu.
I
No.
to jest ten, który powiedział, że to jest ten właśnie czerwony.
Czyli że kto?
Nie wiem właśnie tego koloru, nie pamiętam.
Jezu. No to...
Nie, dobra, otwieram oczy.
Czekaj, patrz, patrz. Szymon, Szymon, chodź tu.
Patrz,
Chodź tu. Chodź tu, patrz.
dobra, nie jesteś.
Jakoś żółty się dziwnie zachowuje.
No właśnie, to, to już jest podejrzane.
Czekaj, to idź i zobaczymy, czy mnie zabije. Idź, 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 idź.
No dobra.
Chodź. No chodź, zabij mnie, no.
Ja, be, ja będę czekać tutaj, będę patrzeć na korytarz.
Czekaj, ja obserwuję żółtego, bo on tak jakby, jakby krąży koło mnie. Co on? Patrz, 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 patrz. Jakby on chciał mnie zabić.
Chyba ciebie... Ej, możliwe, że on ciebie zna jako youtubera.
Co? Tak, na...
Ej, to byłoby fajnie, gdyby... Co?
Co? O nie!
Nie.
Ach.
Ajajajaj.
No więc...
Dobra.
Więc dobra, zaczynamy. I się wyciszamy.
Ej, fajnie wyglądam, fajnie wyglądam. Może szybko zobaczmy.
No, no cicho, cicho, cicho.
Dobra.
Czemu? Czemu? Czemu cały czas jestem crewmate'em? To mnie wkurza. Szymek, zobacz, że robię taska. Popatrz, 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 popatrz.
Ale nie, teraz, teraz nie zobaczę, bo...
Nie, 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 nie.
O dobra! Kto cię zabił? Kto cię zabił?
Różowa, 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 różowa. Za, powiedz, że duch, duch, y, duch y, powiedział mi...
Nie, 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 bo to wtedy będzie niesprawiedliwe.
Dobra,
Różowy, różowy.
do wody. Y, widziałeś? Powiedz, że tak. Że, że powiedział mi duch. Powiedz, że powiedział mi duch.
Nie, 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 nie.
No to powiedz, że zabił...
Nie wiem. Powiedział mi Bóg.
Nie, duch! Duch, nie Bóg. Człowieku, nie, nie, dlaczego?
Nie.
Teraz jesteś spalony.
Powiedział. Dobra, wierzę, że róż. O dobra, mamy to.
No bo to był, to był różowy. Niestety.
O nie, dobra. Dobra. I bo wyszedł.
Mm.
Róbcie tak. Dobra.
Ej, wiesz co, że jakiś gościu się nazywa Nobody.
Dobra, nie fajnie.
Nobody jakiś niebieski.
Dobra, teraz sprawdzaj, patrz na innych, czy oni właśnie mogą kogoś innego zabić.
A ty? A ty?
Nie, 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 ja nie jestem, spokojnie. Nie zobaczę. Ale ten gruby jest podejrzany, bo on ciągle za mną chodzi.
Albo pamiętam tego trolla, był taki, mówię, patrz na Batmana, popatrz jak się, jak się skanuje.
Dobra, ja śledzę żółtego. Jesteśmy agenci normalnie.
Ale on jest...
O, dobra, widziałem, że to ty, bo ty śmieci, śmieci wyrzucasz, więc to nie ty.
No, no.
Ale ten, ten nie, żółty.
Czerwony. Mam nadzieję, że ten żółty zostanie ze mną.
O nie, to żółty, to chyba żółty, ale nie wiem.
Nie, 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 jeszcze tak od razu nie oskarżajmy.
A szkoda, że nie mogę zagłosować.
No właśnie. No ale nie dziwię się, bo to była, bo byłoby to bardziej niesprawiedliwe. Ej, no ten żółty ciągle za mną chodzi. Jaki cwany.
Może to jest stalker.
Może on po prostu sprawdza. No ale przecież już widział, jak wyrzucał śmieci.
I jakoś dziwnie nade mną krążył.
Ale nie, on wtedy nie był. Jak ty byłeś, to wtedy on nie był.
Więc
Jak, jak, jak ciebie o tak y, koło robi.
czekaj, ja go obserwuję, ja go obserwuję. Co on tutaj robi? Yy...
Zgubił mnie?
Nie, akurat jest teraz koło ciebie, cały czas <laughs> koło ciebie chodzi.
Nie.
No co, to, co się mu dzieje?
Dobra.
Co?
Dobra.
To na pewno nie ty, więc...
Ja tutaj sobie robię tego taska z tymi przyciskami.
Dobra. Ja jestem koło ciebie. Cześć. Cześć. Szkoda, że mnie nie widzisz. Zrób mi pogrzeb. Pogrzeb mi zrób.
Błażej, Błażej, poczekaj, da, położę cię na wencie. What the...
Kto to był?
Żółty, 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 on normalnie był.
Żółty, żółty!
Albo nie.
<laughs> Żółty!
Nie.
Czemu? Czemu?
Żółty. Nie.
Nie. Nie! Ja nie zabiję.
Nie, nie, nie.